Witajcie. Najpierw tytułem wyjaśnienia, dłuższa przerwa była spowodowana mocną chorobą i już w zasadzie jestem na chodzie. I dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moimi przemyśleniami nad możliwością zdalnego wyłączania sprzętu wojskowego. Jest to o tyle ważne dla Polski, że my na przykład nie produkujemy samolotów, więc ryzyko, że dostawca wyłączy nam praktycznie całe lotnictwo, jest bardzo poważne. Zapraszam na odcinek.
Polska i Świat to niezależny kanał, gdzie omawiamy ważne tematy bez cenzury. Wspieraj nas subskrypcją, lajkami i komentuj omawiane tematy.
W związku z działaniami, jakie podejmuje Trump, coraz więcej krajów Europy poważnie zastanawia się nad wiarygodnością Stanów Zjednoczonych jako sojusznika i nad niezawodnością sprzętu, jaki jest zamawiany od amerykańskich producentów. Przykładowo Portugalia chce zerwać kontrakt na zamówione już F-35, Kanada chce zrezygnować z 88 sztuk, jakie również są zamówione. UK ma już około 30, ale blisko 50 sztuk miało być dostarczone w tym roku, a czy będzie? Zobaczymy. Polska zakupiła łącznie 32 takie maszyny za 4,6 miliarda dolarów. Było to jeszcze w 2020 roku, ale na naszym niebie mają pojawić się one dopiero w 2026 roku. W związku z taką lawinową akcją odchodzenia od sprzętu z USA stały się dwie rzeczy. Pierwsza to szybka akcja, jaką prowadzi Francja, by poupychać gdzie się da własne samoloty i przejąć tą część tortu, jaką miały już praktycznie zaklepane F-35. Następna rzecz to zapewnienia zza oceanu, że żadnych zdalnych wyłączników amerykańskie cudeńka nie mają. Moim zdaniem te zapewnienia to są czyste bzdury, jak i jako producent i sprzedawca takiego sprzętu naprawdę postarałbym się, aby takie zabezpieczenie było, włącznie z możliwością zdalnego przejęcia kontroli nad takim samolotem. Z technicznego punktu widzenia jest to od dawna praktykowana metoda kontroli produktu i teraz pokażę Wam przykłady. Gdy Rosjanie zaatakowali Ukrainę, przejęli również nowiutkie maszyny rolnicze z salonu Agrotech, dealera firmy John Deere z Melitopolu. Mowa dokładnie o 27 sztukach, z czego większość były to ciągniki rolnicze i kombajny. Maszyny odjechały w siną dal. O nie, nie, w żadną siną dal nie pojechały. One pojechały dokładnie do miejscowości Zakan-Jurt, niedaleko Groznego w Czeczenii. A skąd my wiemy to tak dokładnie? Ano wiemy to stąd, że miały zamontowane GPS-y. Ale GPS-y to nie było wszystko, bo maszyny udało się również zdalnie wyłączyć i zablokować po prostu cały system komputerowy, czym chwalili się Ukraińcy.
Jako że nie przypuszczam, aby Ukraińcy dostali od Johnny'ego Deere'a dostęp do komputera sterującego oraz wszystkie kody źródłowe do oprogramowania, więc najprawdopodobniej to sami Amerykanie zabezpieczyli sobie tak ten sprzęt. A teraz pomyślcie sobie logicznie, jeżeli ciągniki za ledwie ćwierć miliona dolarów sztuka ma takie zabezpieczenia, to jak zabezpieczony jest samolot za blisko 100 milionów dolarów? Zanim opowiem o innej sprawie, takiej bardziej polskiej, bo związanej z naszymi pociągami, to teraz pomyślcie, kiedy takie zabezpieczenia byłaby przydatne. No najbardziej rozsądne wydają się następujące sytuacje. Jeżeli jakiś kraj, posiadacz sprzętu amerykańskiego, chciałby jednak być nieco mniej demokratyczny albo wręcz planować jakąś misję, która by mogła w jakiś sposób zaszkodzić interesom Ameryki lub być niemile odebrana przez Stany Zjednoczone, no pstryk, nie ma samolotów zdatnych do lotu. No a inna sytuacja. Powiedzmy, że pilot takiego cacuszka dał się skusić na porwanie maszyny i lot do przeciwnika. I co? Pstryk i nie leci. Oczywiście ja widzę tutaj kilka wariantów, bo może się po prostu rozbić taki pilot wraz z maszyną, no ale co w takiej sytuacji? Szkoda maszyny, a i nie będzie kogo przesłuchać. Ale może być coś znacznie ciekawszego, bo powiedzmy samolot odetnie takiemu pilotowi dopływ tlenu do jego maski tlenowej. Lecący na dużej wysokości samolot jest po prostu w takim położeniu, że pilot nie dostaje wystarczającej ilości tlenu i wtedy pilot po prostu traci przytomność, no a samolot wróci sobie do bazy. No ale co by było, gdyby pilot bardzo jednak nie chciał wracać i na przykład przyszło mu do głowy zniszczenie czegoś w kokpicie? Co wtedy? Cóż, pewnie jedną z opcji byłoby jego katapultowanie, a samolot wróciłby sobie sam. No i jest jeszcze jedna wersja, jaka spodoba się zapewne fanom horroru. Otóż zawsze dałoby się tak to wszystko skonfigurować, żeby pilot się katapultował, ale nie do końca. To znaczy po odpaleniu fotela rozbiłby się o zamknięty kokpit kabiny. Nie do końca wiem, jak technicznie jest możliwość rozwiązania tego problemu, ale gdyby tak efektownie stuknął w osłonę, rozbryzgując krew po całym kokpicie, to na pewno fani horrorów byliby bardzo, bardzo z tego powodu ucieszeni. No oczywiście ta ostatnia wersja to raczej fikcja, ale biorąc pod uwagę, że mechanizm eliminacji pilota był już zamontowany w amerykańskim samolocie szpiegowskim U-2, jaki został strącony lecąc nad Rosją w 1960 roku, gdzie Gary Powers przeżył, to nie spodziewałbym się, że nie został on zaimplementowany w jakiejś nowoczesnej formie w samolotach F-35.
Gary'emu udało się tylko dlatego, że nie do końca wykonał pewne procedury, które powinien wykonać i to uratowało mu życie. No a teraz wróćmy do Polski. Jest rok 2022 i zakupione przez Koleje Dolnośląskie od Newagu pociągi muszą przejść okresowe przeglądy techniczne po przejechaniu pierwszego miliona kilometrów. Pech, a raczej chciwość Newagu spowodowały, że przetarg na te czynności wygrała firma Serwis Pojazdów Szynowych. Po gruntownym przeglądzie pojazd złożono i pomimo tego, że komputer nie zgłosił żadnej usterki, pojazd nie ruszył. Na serwis trafił następny, jak się domyślacie, unieruchomiony został również ten następny, a serwisanci pomimo czytania tam i z powrotem 20 tysięcy stron instrukcji serwisowej nie mogli znaleźć przyczyny błędu. SPS w desperacji i pod presją kolei wzywa na pomoc kogo? Hakerów z grupy Dragon Sector. Ci do tej pory hakowali laptopy, ale co tam, Polak potrafi. Panowie kombinują, a cały proces jest bardzo ciekawy i zainteresowanych odsyłam do artykułu źródłowego, gdzie on jest bardzo dokładnie opisany. Finalnie, dosłownie godzinę przed tym, jak koleje chciały zerwać z SPS kontrakt, pociąg wreszcie się uruchamia, co było przyczyną kłopotów. Otóż mówiąc tak najbardziej po ludzku, Newag zapisał w kodzie komputera koordynaty GPS warsztatów wszystkich swoich konkurentów. Jeśli pociąg spędził w takim miejscu powyżej 10 dni, trwale go unieruchamiał. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo wykryto kod blokujący pociąg w przypadku wymiany jakiegoś ważnego komponentu, ale z możliwością usunięcia blokady kombinacją klawiszy z kabiny maszynisty. No i to tyle niespodzianek z oprogramowaniem, ale nie koniec z niespodziankami, bo sam sprzęt miał również taką pluskiewkę. Urządzenie podpisane jako konwerter UDP do CAN, do jakiego komputer pokładowy lokomotywy wysyłał ważne informacje, jakie to urządzenie było sprzężone z GPS-em. Prewencyjnie wymontowano sobie tą pluskiewkę i nie miało to żadnego wpływu na pracę lokomotywy. Finalnie przeanalizowano 29 pojazdów jeżdżących po całej Polsce i jedynie 5 z nich nie miało niespodzianek. Teraz sami przemyślcie sobie, czy wierzycie, że amerykańskie F-35 nie mają takiego rozwiązania oraz czy jesteście na tyle naiwni, że spodziewacie się, iż na przykład we francuskich samolotach Rafale również tego nie znajdziecie.
Obecnie tak naprawdę ja widzę tylko dwa rozwiązania, jakie gwarantują w 100%, że Twoja broń zadziała. Po pierwsze to takie, że wyprodukowałeś ją całkowicie samodzielnie, co bez własnej produkcji procesorów jest obecnie praktycznie niemożliwe. Drugie rozwiązanie to takie, że używasz tak prymitywnej broni, iż nie potrzebuje ona w ogóle żadnego procesora. Tak więc w przypadku III wojny światowej Polska raczej nie ma wielkich szans na pełną kontrolę własnego uzbrojenia, ale nie martwcie się na zapas, bo jak powiedział Einstein, nie wiem, jaka broń będzie użyta w III wojnie światowej, ale czwarta będzie na kije i kamienie. Tak więc już w czwartej wojnie znowu możemy mieć broń, jaka przez nikogo nie będzie mogła być nam zdalnie wyłączona. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego odcinka. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do komentowania i wspierania na wszelkie możliwe sposoby tego kanału. Dziękuję, do zobaczenia w przyszłym odcinku.